Cześć, mam na imię Daria i witam Ciebie serdecznie na moim kanale. Znajdziesz tutaj mnóstwo wartościowej wiedzy odnośnie języka niemieckiego w branży transportowej. Jeśli chcesz, pomogę Ci się nauczyć tego języka po to, żeby Twoja praca była dużo łatwiejsza. Dzisiaj zajmiemy się czasownikiem zurückrufen. W lekcji tej dowiesz się między innymi jak poprawnie powiedzieć oddzwonię do Pana za godzinę. Niestety często słyszę kilka błędów związanych właśnie z tym czasownikiem. W lekcji poprzedniej tłumaczyłam, jak poprawnie używać czasownika anrufen, czyli na przykład jak poprawnie powiedzieć zadzwonię do kierowcy. I uwaga, zdanie ich rufe zum Fahrer an nie jest poprawne. Jeżeli tak myślisz, to zachęcam do obejrzenia lekcji poprzedniej. Czasownik zurückrufen, tak samo jak anrufen, jest czasownikiem rozdzielnie złożonym, ale o tym za chwilę. Zanim przejdziemy do lekcji, chciałabym, żebyś pobrał, żebyś pobrała materiały dodatkowe. Link do arkusza z zadaniami zamieszczam w opisie tego filmu. Możesz go pobrać i edytować na komputerze, ale możesz go również wydrukować i uzupełniać w tradycyjny sposób, czyli długopisem podczas oglądania tej lekcji. Czeka tam też na Ciebie zadania domowe i możesz również zalogować się do Akademii Niemieckiego Transportowego, gdzie możesz poćwiczyć rozumienie ze słuchu. Zaczynamy! Tak jak już wspomniałam, czasownik zurückrufen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś się dowiedzieć więcej na temat czasowników rozdzielnie złożonych w języku niemieckim, to zachęcam do zalogowania się do Akademii Niemieckiego Transportowego, gdzie znajdziesz więcej lekcji na ten temat. Czasownik zurückrufen odmienia się całkiem przyjemnie. Ich rufe zurück, du rufst zurück, er, sie, es ruft zurück. Wir rufen zurück, ihr ruft zurück i sie, sie rufen zurück. Okay? Najtrudniejsze w tym wszystkim jest tylko to, żeby zapamiętać, że trzeba to rozdzielić i to zurück umieścić w większości przypadków na końcu zdania. Zobaczymy sobie kilka przykładów. Oddzwonię do pana za godzinę. Ich rufe Sie in einer Stunde zurück. Widzimy, że mamy odmienione rufen przez ich i na końcu jest umieszczone zurück. Dałam jeszcze drugi przykład w czasie przyszłym Futur eins. Ich werde Sie in einer Stunde zurückrufen, bo w tym czasie drugi czasownik występuje w zdaniu na końcu, na ostatnim miejscu, nieodmieniony i nierozdzielony, żebyście pamiętali o tym, tak?
Więc jeżeli wiemy już, w jaki sposób odmieniać czasownik zurückrufen przez osoby, to pozostaje druga, troszkę trudna rzecz, przyzwyczajenie się do tego, że w języku niemieckim przy tych czasownikach zurückrufen i anrufen nie ma tego do. Nie powiemy do pana, tylko powiemy samo pana. Nie tłumaczymy tego dosłownie z polskiego na niemiecki. Ich rufe Sie in einer Stunde zurück, oddzwonię do pana za godzinę. Chciałabym, żebyście zapamiętali dwie rzeczy z tej lekcji bardzo ważne, że zurückrufen to czasownik rozdzielnie złożony. Pamiętajcie, jak się odmienia przez osobę i to, że jeżeli chcemy powiedzieć, że do kogoś dzwonimy, to ten ktoś musi być po prostu odmieniony przez akuzatyw. Jeżeli nie oglądaliście czasu, nie oglądaliście lekcji z anrufen, to serdecznie Wam to polecam. Kolejny przykład. Kiedy pan do mnie oddzwoni, wann rufen Sie mich zurück? I tutaj widzicie, nie ma do mnie, bo często wiele osób popełnia ten błąd, że jak chce powiedzieć do mnie, to automatycznie mówi zu mir. Das ist total falsch. Powinno być poprawnie po prostu to ich odmienione przez akuzatyw, czyli zamieni się nam to ich w mich. Wann rufen Sie mich zurück? Kiedy pan do mnie, kiedy pani do mnie oddzwoni. I kolejny przykład. Muszę oddzwonić do kierowcy. Ich muss den Fahrer zurückrufen. Tutaj mamy akurat w tym zdaniu użyty czasownik modalny müssen, dlatego na końcu zdania zurückrufen jest nierozdzielone i nieodmienione. Widzimy, że nie mamy żadnego zum Fahrer, bo my po prostu w tym zdaniu musimy odmienić der Fahrer przez akuzatyw i powstanie nam den Fahrer. Posłuchajmy sobie teraz jeszcze czysto niemieckiej pięknej wymowy Matthiasa. Dwa przykłady, bardzo proszę.
Ich rufe Sie in einer Stunde zurück. Ich werde Sie in einer Stunde zurückrufen. Wann rufen Sie mich zurück? Ich muss den Fahrer zurückrufen.
Jeśli chcesz utrwalić sobie tą wiedzę, to serdecznie zapraszam do zrobienia zadania domowego do tej lekcji. Do przetłumaczenia są cztery zdania. Jeżeli je przetłumaczysz i chcesz sprawdzić, czy są zrobione poprawnie, to możesz kliknąć tutaj i przekieruję Cię do filmu, w którym wspólnie sprawdzimy, czy udało się zrobić wszystko poprawnie. Oprócz tego możesz się za darmo zarejestrować do Akademii Niemieckiego Transportowego i tam na przykład poćwiczyć rozumienie ze słuchu oraz obejrzeć inne dostępne lekcje. Jeżeli nie chcesz pominąć żadnej lekcji, która będzie pojawiać się tutaj na YouTube, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał i zachęcam również do dołączenia do mnie na Instagramie, ponieważ codziennie dodaję tam wartościowe treści edukacyjne dla Ciebie.
Możesz czasami też tam zrobić jakiś quiz, ale przede wszystkim dowiedzieć się dużo na temat tego, w jaki sposób komunikować się z niemieckimi klientami. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia na lekcji następnej.